Do przygotowania tiramisu potrzebujemy trzysta gram biszkoptów podłużnych, pięćset gram serka mascarpone, cztery jaja, pięćdziesiąt gram cukru pudru, sześć łyżek likieru Amaretto, dwieście pięćdziesiąt mililitrów kawy espresso, szczypta soli oraz kakao do posypania. Oddzielamy żółtka od białek. Żółtka ucieramy z cukrem pudrem na jasną i puszystą masę. Zmniejszamy obroty miksera na średnie i dodajemy serek mascarpone. Następnie ubijamy białka ze szczyptą soli na sztywną pianę. Pianę z białek należy delikatnie wmieszać szpatułką do masy z mascarpone. Przelewamy espresso do głębokiego naczynia, tak aby wygodnie było w nim moczyć biszkopty. Odczekać, aż ostygnie, a następnie dodać likier Amaretto. Biszkopty zanurzamy pojedynczo na krótko w kawie z obu stron i układamy je jeden obok drugiego w naczyniu. Wybierzmy naczynie takiej wielkości, aby połowa biszkoptów zapełniła dno. Na biszkopt wykładamy połowę masy mascarpone. Wyrównujemy. Następnie na masie układamy kolejną warstwę zanurzonych biszkoptów w kawie i przykrywamy resztą masy. Całość wstawiamy do lodówki na minimum sześć godzin. Przed podaniem oprószyć kakao.